Witajcie. Zabytkowe auta, podobnie jak koniak, z biegiem lat stają się coraz lepsze i droższe. Kolekcjonerzy samochodów gotowi są wydać fortunę na zakup takich rarytasów. Nic dziwnego, każdą z tych maszyn można spokojnie nazwać żywą historią zaklętą w zimnym metalu. Dziś opowiemy o najrzadszych i najdroższych samochodach wszechczasów. Stworzony przez Kena Freemana z Karoliny Północnej niesamowity Spirit of Nemo prawdopodobnie był najbardziej skomplikowanym wehikułem wszechczasów stworzonym na potrzeby filmu. Siedmiometrowy pojazd kapitana Nemo wielokrotnie pojawiał się w Lidze Niezwykłych Dżentelmenów. Trzeba przyznać, że dzięki 7-litrowemu silnikowi V8 ten potwór jest naprawdę szybki. Co więcej, jest dość zwrotny, jeśli znajdziecie odpowiednie miejsce do zawracania. Chcecie wiedzieć, ile wart jest ten przystojniak? Tylko 165 tysięcy dolarów. A warto zauważyć, że Freeman tworzył samochód swoich marzeń przez 6,5 tysiąca godzin. Takie auto istnieje tylko w jednym egzemplarzu. Oczywiście Rolls-Royce 15 HP można uznać za jeden z najrzadszych i najbardziej unikatowych aut na świecie. Wiedząc, że samochód zmieni istotę transportu, Charles Royce i Henry Royce rozpoczęli produkcję modelu, który stał się ich dumą i oczywiście początkiem sukcesu ich marki. Produkcję 15 HP rozpoczęto w 1904 roku i wyprodukowano jedynie 6 egzemplarzy tego modelu. Co ciekawe, tylko jeden z nich przetrwał do dziś. Niektórych może dziwić liczba w nazwie modelu. Jest to oznaczenie mocy silnika 15 koni mechanicznych. Dzisiaj taka liczba może wydawać się śmieszna, jednak ponad 100 lat temu taki silnik postrzegano całkiem inaczej. To auto było prawdziwą bestią. Choć w porównaniu do nowoczesnych modeli auto nie wygląda zbyt stylowo, warto zauważyć, że w tamtych latach wszystkie pojazdy tak wyglądały. Ostatniego Mohikanina można zobaczyć na wystawach samochodów na całym świecie. Ze względu na swój czcigodny wiek na Rolls-Royce'a 15 HP nie ma ceny. Stanowi jedynie wartość muzealną. Firmy ubezpieczeniowe, które się nim opiekują, wyceniają ten rzadki okaz na 35 milionów dolarów. Aquada to projekt brytyjskiej firmy o tej samej nazwie, której udało się utrzymać rekord prędkości we własnej klasie pojazdów. Aquadę można nazwać naprawdę szybkim i wygodnym samochodem, który prezentuje swoje najlepsze cechy. Nie tylko na lądzie, ale także w wodzie. Jest jedną z 8 różnych modeli amfibii produkowanych przez Gibbsa, których przeznaczenie jest bardzo różne. Aquada to wspaniały kabriolet, który rozwija prędkość maksymalną do 150 km na godzinę na lądzie i 60 km na godzinę na wodzie. Jeśli więc szukacie niezwykłego samochodu, którym zdecydowanie wyróżnialibyście się wśród kierowców, Aquada zdecydowanie jest dla Was.
Ten samochód można nazwać absolutną legendą motoryzacyjną z lat 30. XX wieku. Projekt Bugatti 57 SC Atlantic opracował osobiście Jean Bugatti. Do jego produkcji zastosowano specjalny stop magnezu i aluminium, dlatego spawanie nadwozia było niemożliwe. Postanowiono więc łączyć części karoserii za pomocą specjalnych nitów. Na świecie są tylko 3 takie samochody, a jeden z nich doznał poważnych uszkodzeń w zderzeniu z pociągiem. Jednak entuzjastom udało się go przywrócić do dawnej formy. Obecnie możemy cieszyć się pięknem tych pojazdów tylko na wystawach samochodów. Cóż, jeśli ktoś z Was chciałby kupić Bugatti 57 SC Atlantic, musiałby wyłożyć okrągłe 30-40 milionów dolarów. W rzeczywistości jednak żadne pieniądze nie zmienią faktu, że to auto jest bezcenne. Pierwsza myśl, jaka przychodzi każdemu do głowy na widok tego pojazdu, brzmi: co to jest? Jeśli jednak spojrzeć na niego z punktu widzenia techniki, można zauważyć, że ten cudak opiera się na 4 dyskach, które trudno nazwać kołami. W rzeczywistości znajdują się na nich opony z bieżnikiem rowerowym. W oczy rzuca się również niemały klakson, dwie wystające z przodu rury przypominające rogi. Ciekawe w tym samochodzie jest też to, że jego przód wygląda jak tył, a tył bardziej przypomina przód. Taki paradoks. Z pewnością zaś najbardziej imponującym elementem auta jest ogromne śmigło podobne do śrub montowanych na poduszkowcach. To chyba najdziwniejszy pojazd, który przetrwał do dziś. Główną koncepcją francuskiego producenta było stworzenie samolotu bez skrzydeł lub auta z silnikiem śrubowym. Ogromny wirnik umiejscowiony z przodu pojazdu miał tworzyć wrażenie, że siedzący za kierowcą pasażer leci samolotem. Gigantyczne śmigło ciągnęło samochód naprzód, a ludzie nim podróżujący mieli wrażenie podniebnego lotu. Jak pewnie się domyślacie, ten samochód wyprodukowano w 1948 roku i już dzięki temu ma znaczną wartość. A jeśli przyjrzymy się Tuckerowi bardziej uważnie, stanie się jasne, że auta robione w tamtych czasach były naprawdę wielkie. Ten potężny model opracował słynny wówczas entuzjasta samochodów Preston Thomas Tucker i wyprodukował go w 51 egzemplarzach. Niestety jego firma wkrótce ogłosiła upadłość, ale Tucker 48 nadal uważa się za jeden z najrzadszych samochodów na świecie. Być może widzieliście film zatytułowany Tucker – Człowiek i jego marzenie, poświęcony samemu przedsiębiorcy oraz jego pomysłowi. To arcydzieło filmowe ujrzało światło dzienne z okazji 40-lecia istnienia słynnego auta. Warto również zauważyć, że obecnie eksperci szacują koszt takiej maszyny na prawie 1,5 miliona dolarów. Jeśli zaś jesteście miłośnikami aut o bardziej nowoczesnych liniach, na pewno spodoba Wam się nasz następny model.
Jeśli zaparkujecie Astona Martina Bulldoga obok słynnego DeLoreana, możecie odnieść wrażenie, że jest to po prostu stary i nowy model tej samej marki. Przysadzisty kształt przypominający samochód wyścigowy i otwierane do góry drzwi to wizytówki obu tych modeli. Nawiasem mówiąc, Bulldog jest bardzo podobny do jednego ze starych modeli Lamborghini. Astonowi Martinowi udało się odtworzyć pełną wdzięku formę i elegancki styl. Warto zauważyć, że firma Aston Martin zawsze starała się projektować swoje auta w klasycznym stylu, ale Bulldog wymknął się tym standardom. Jego wyjątkową cechą jest to, że drzwi otwierają się jak skrzydła. A wiecie, co jest najciekawsze? Firma planowała wypuścić 25 sztuk Bulldogów, aby wybadać rynek, ale w końcu tylko jeden egzemplarz ujrzał światło dzienne. Obecnie eksperci szacują koszt Aston Martin Bulldoga na 1,3 miliona dolarów. Ten niesamowity samochód ma zawiłą historię. Zaprojektował go sam Ettore Bugatti specjalnie dla rodziny królewskiej. Pracę nad nim ukończono w 1931 roku i wtedy całkiem słusznie stał się najbardziej luksusowym autem na świecie. Jeśli zajrzycie pod maskę, znajdziecie tam 13-litrowy silnik o mocy 300 koni mechanicznych. Ktoś mógłby spytać, dlaczego jednak ten luksusowy pojazd nie wszedł do masowej produkcji? Niestety w 1929 roku zaczął się światowy kryzys gospodarczy, który oczywiście uszczuplił portfele nawet bogaczy. Z tego powodu na świecie pojawiło się jedynie 6 egzemplarzy Bugatti Royale, a 10 kolejnych pozostało tylko w planach. Oto Ford GT40 Gulf, najdroższy ze wszystkich samochodów sprzedawanych na aukcjach. Opracowano go w Stanach Zjednoczonych w 1968 roku, czyli nieco ponad pół wieku temu. Auto powstało z myślą o pokonaniu słynnej marki Ferrari w wyścigach długodystansowych. To auto brało udział w licznych wyścigach, w wyścigach historycznych, a nawet wystąpiło na ekranie kinowym w filmie Le Mans z 1971 roku. Na potrzeby filmowców trzeba było ściąć dach, ale potem przywrócono mu poprzednią formę. Ostatecznie sprzedano go na aukcji za sumę przekraczającą wszelkie oczekiwania. Wyobraźcie sobie tylko tę kwotę. 11 milionów dolarów. Ten wyprodukowany w Wielkiej Brytanii samochód można śmiało nazwać wzorcowym. Niektórzy nawet twierdzą, że sam Enzo Ferrari nazwał go najpiękniejszym autem w historii. Trudno się z tym nie zgodzić. Jaguar D-Type był serią limitowaną. Planowano wypuścić na rynek 18 samochodów. W rezultacie wydano ich tylko 12, ale auto zyskało tak ogromną renomę, że w 2014 roku wypuszczono pozostałe 6 egzemplarzy.
I nie była to replika, ale kontynuacja serii. Jak to możliwe? Okazuje się, że do ich produkcji użyto dokładnie tych samych technologii i materiałów, co w latach 50. Co więcej, numery podwozi były kontynuacją tych zarejestrowanych około 60 lat temu. Jeśli Wam się podobało, łapki w górę, dziękujemy za oglądanie, do zobaczenia.